O matko, o matko, Pusheen! Pusheen i Jumbo Żaba na one bloku, na jednym bloku to jest bardzo zły pomysł, mój drogi. O nie, czy to, czy to Jumbo Żaba? Uwaga! Kitek, jak to się stało, że ja w sumie zostałam z niczym? Gdzie są wszystkie rzeczy moje? Gdzie jest jakiś kilof czy coś? Jak mam rozbudowywać nasz one block tutaj? O, różowe skrzynki, jakie coś śliczne.
Halo! Halo, Mufinka, trzymaj kilof.
Dziękuję! Jaki ty jesteś miły, wreszcie mi coś dałeś. Kwiatuszki, jak ładnie urosły. Kitek, jesteś dumny z moich kaktusików, bo ja bardzo. Jeszcze ten jeden troszeczkę musi tak dorosnąć, ale później już wszystkie będą jednakowe, prawda?
E, co, co, halo, gdzie, gdzie, co, jak?
No.
E, nie rozumiem.
No moje kaktusiki, no nic. No po prostu chcę tu... Jak ładnie, Kitek! Ojejciu, kocham tulipany, dziękuję ci bardzo.
To jest mój kwiatuszek. Ech, no, super.
Ej, odkąd mamy podział teraz tego one blocka na nasz i tej Jumbo Żaby i Pusheena, to jakoś taki spokój tutaj panuje.
No tak, no w końcu się wyprowadzili, tylko no powiem, ja mam tak już ładną willę.
No, o. Tak jakoś tak nudno, nudno.
E,
Jak to ładną willę? Ładniejszą niż my?
no nie, ja mam tu ładną willę, zobacz, elegancką, no.
A ty? No ładnie, ładnie, wiesz, tak przed deszczem tu nas ochroni. Tak nudno trochę bez nich. Tak się więcej chyba trochę działo, jak oni byli z nami.
Pusheen, Pusheen, gdzie jest? Tyś, Pusheen?
Co się stało? Co się stało? Kitek, halo?
Nie, nie patrz, nie patrz. Znowu to samo.
Ciasto! Ej, Kitek, Kitek, ty im wybudowałeś to?
To gdzie ciasno?
Czemu nam takiego czegoś nie wybudowałeś?
Nie, przecież ja, mnie nie było.
Ja też takie.
Ale to nie ja.
No to kto? Żabka! Ojejciu, jak ona jest słodka.
Wow!
Dobra, Kitek, wiesz co?
No.
Zostawmy tą twoją willę, jest do bani. Ja sobie...
Chyba sobie żartujesz.
Ja sobie dzisiaj pójdę w odwiedziny do Pusheena i... Kitek?
Ja z tobą nie rozmawiam, ja się obraziłem, ja tu zabudowuję i ja... O, proszę bardzo, możesz sobie tam mieszkać z nimi.
No co ty?
Nie, nie podoba ci się moja willa, proszę bardzo, o.
Ech, nie, to nie.
I, i...
Hejka, hejka, mogę tutaj pozwiedzać? Matko, jak tu się wchodzi. Hejka, Pusheen, hejka, żabka, Jumbo żaba i Pusheen. Au, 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 au. Chyba, chyba mnie nie zapraszają. A wiem dlaczego nie, bo widzowie kciuka do góry nie zostawili. Widzowie, zostawiamy kciuka do góry i wchodzimy do ich willi, prawda? O to wam chodziło, tak? O, nawet działam. To jejcie, jaka ty jesteś mała i słodka. Może kiedyś będziesz większa. Właśnie, Jumbo żabę, wiem, Kitek, Jumbo żabę trzeba nakarmić, żeby była większa w sumie. I wtedy będzie Jumbo. To krótko na wstępie, jak ładnie to przy naszej Jumbo żabce. I macie tutaj nawet taras.
Ła! Ała!
Czemu Kitek tak nie zrobił? I kwiatuszki w doniczce. A Kitek jakiegoś jednego marnego tulipana sobie tam położył. I dalej mamy...
A, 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 tak.
Kitek, dobrze się czujesz?
Tak, zjadłem im całe ciasto. Zjadłem...
Gdzie?
Idź mi stąd, Pusheen. O, tak.
Kitek, żartujesz, to było tak ładnie z tym ciastem.
A, szybko. Szybko, nie tam, szybko. Ja byłem w ich kuchni.
Aha, myślałam, że tam na górze.
A, Mufinka!
Gdzie jak to kuchni?
Mufinka, Pusheen, przestań.
Czekaj, jak się tu wchodzi? O matko, kto to?
Pusheen, Pusheen, bo...
<gasps> Świnki! Nawet mają świnkę.
Już starczy, proszę, przepraszam was. Pusheen, ja padnę, ja padnę, Pusheen!
Pusheen jest tutaj.
Pusheen mnie zrzucił z balkonu.
Halo? Halo? Nie, to jest tył. Ojej, jaki ładny ogródek nawet mają. No nie mogę, jak w Alicji w Krainie. Au! Ej, no co to ma być? Ej! Halo! Halo, jesteśmy sąsiadami! Wy wcześniej żyliście na naszym bloku. O, Kitek, super. Dziękuję, że mnie puścisz.
Wiesz, że mnie zrzucił z balkonu?
No żartujesz. O!
Nie.
Ej, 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 co tu się dzieje?
Dobra.
Co tu się dzieje? Ja wchodzę i idę na górę.
Mufinka, Mufinka, chodź na chwilę do nas, chodź na chwilkę do nas.
Ale ja idę na górę.
Chodź na chwilkę do, znaczy do nas, do, do tego, na nasz blok. Chodź na chwilkę, coś ci, coś, coś ci pokażę.
Czemu? Ale Kitek, ja muszę zobaczyć.
No chodź, chodź, chodź.
Ej, Nie da się z tobą.
Chodź, chodź, szybko, szybko, chodź.
Zazdrościsz im ładnej willi i nie możesz tego przeżyć.
Nie, bo on mnie nie widział.
Nawet parasole mają przeciwsłoneczne, no ja kocham takie rzeczy.
Nie widziałeś, co on zrobił. Oni mnie wyrzucili z posesji, wiesz o tym?
Ale czemu?
Więc, no nie wiem właśnie, bardzo są niegrzeczni, proszę bardzo, o.
O, jak tu brzydko teraz, o mateczko.
Ej, no patrz, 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 Muffinka, Muffinka, zobacz, co, zobacz, co im zabrałem.
Co?
Mam doniczki i kwiatuszki.
Kwiatuszki, Kitek tutaj pogie...
Ej, żaba!
O matko, jak ona skacze!
Ej!
Widziałeś to?
Dobrze, że mam jeszcze dwie ich doniczki. <laughs>
O, ej, mogę jedną? Ale gdzie masz drugiego kwiatuszka?
No, weź sobie jedną.
Drugiego kwiatuszka ci brakuje.
Ej, Pusheen, Pusheen, proszę iść sobie stąd.
O matko, Pusheen! Pusheen, proszę się odsunąć.
Pusheen, proszę sobie stąd iść. To są moje kwiatki, to są moje kwiatki, Pusheen.
No właśnie!
Proszę się odsunąć.
I co to za żabo żaba na naszym bloku?
Tak.
Nas wygonili, a oni sami tu przyszli.
Tak, a.
Co tu się dzieje? Ej, spokój, spokój!
Dobra, o jej, udało nam się uratować chociaż te dwie doniczki. Słuchaj, wieczorem, wieczorem się tam zakradniemy.
Stokrotka, Kitek, ale ty zjadłeś im to ciasto z balkonu, ja też chcę je.
Nie z balkonu, tylko z kuchni.
No to na balkonie też było jakieś ciasto. Ej, ja, ej, ej!
Co ty robisz? Co? Gdzie obsydianem?
No, Kitek.
Oż ty, oż ty.
O.
Poczekaj, Muffinka, ja mam, ja, ja mam pomysł.
Gdybym nie miała płotu z kaktusów, to bym przeskoczyła, ale sama je zrobiłam.
Ja mam pomysł, poczekaj. Chodź do mnie.
Ale tutaj jest przejście, Kitek. Tu jestem w żywopłocie, czy jak to się tam nazywa.
Gdzie jest ty? A, ale no, ale...
No widzisz, jakie sekretne.
Chodź, chodź ze mną, chodź ze mną, Muffinka.
Da?
Oni, oni się nie skapną.
Gdzie?
Czekaj, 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 tędy, chodź, chodź, chodź.
Tędy?
Tak, później chyba...
No co, ty włamujesz się do ich willi, Kitek?
Nie widzę, nie, nie, nie. Patrz, szybko, patrz! Drabiną na górę!
To <gasps> jest drabina, czy ty ją postawiłeś?
Muffinka, szybko! Ja ją postawiłem, nie, nie mogę wejść, szybko, na górę!
Posuń się, ała!
Nie, musisz, klocek, klocek, szybko, podskocz, podskocz, podskocz. A, masz, dawaj, a, na górę.
Dobra, wow!
I tam gdzieś są ciasta, tam są chyba gdzieś ciasta.
Tu nie ma ciast, przecież zjadłeś wszystko.
Sprawdź. Jak nie ma ciasta? Ja tu nie jadłem.
Ale ładne, jak z małej syrenki taka sypialnia. Ej, fajnie tu, podoba mi się. Ja bym sobie tu została, to jest na pewno pokój dla gości.
Ej, cicho teraz.
I nawet szafeczka.
Muffinka, cicho. Ciszej!
Co?
Szukamy ciasta.
Cieszę się po prostu, bo to jest tak ładnie.
Widzisz to?
Kominek, o ja! Co?
I Muffinka, zobacz, jaką, jaki telewizor mają.
Chodź, Kitek, puścimy Muffinę i Kitka.
O! Zamknij drzwi, bo nas znajdą. Czekaj. Ej.
Już zamknęłam.
O, dobra, dobra.
No, ja zamykam.
Ej.
Dobra, co puszczamy? dwadzieścia cztery godziny na trampolinie, czy rodzina?
E,
Dobra, to rodzinkę puścimy, okej.
rodzinka, rodzinka dzisiaj będzie. Dobra.
Jejciu, to od takiej wielkiej plazmy to... Ej, Kitek, tam jest, tam jest żaba, tam jest jumbo żaba.
Gdzie tam? Cicho, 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 cicho.
Może nas nie widzi, może nie widzi przez szkło. Znikła, patrz, znikła. To dobrze.
Chodź ze mną, chodź ze mną.
No idę już, czekaj.
A, Pusheen!
O, mateczko! O, o żaba!
Gdzie go?
O, matko!
A, żaba!
Czekaj, otoczyły nas!
E, e, Muffinka, e, Muffinka, chodź tu, Muffinka, szybko.
Otoczyły nas! Zamykamy drzwi, zamykamy drzwi! Masz tu klucz? Jest tutaj do przejście?
O.
A, sam zrobiłeś, okej, nie, nie było pytania.
Chodź, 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 chodź. Dobra.
Kuchnia! A ciasto jakieś dla mnie zostawiłeś? Jestem głodna.
No jedno zjadłem, no nie ma ciasta.
No nie, no było na balkonie.
Muffinka, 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 odwróć się.
Co? Gdzie?
Tutaj, tu, tu, tu.
Gdzie? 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 Gdzie?
Pomiędzy siedzeniami, za tobą.
Gdzie? A! Żaba! Żaba, uwaga! Jumbo żaba!
A, Jumbo Pusheen!
Ła! Pusheen! Czekaj, Kitek, czekaj, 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 nie panikuj, nie panikuj!
E, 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 chodź, chodź tędy, chodź tędy.
A, tędy szkło, przez szkło, proszę cię!
Chodź, chodź szybko. Muffinka, nie szybą, no co ty?
Dawaj! No tędy, szybko, bo mnie goni! Szybko bierz, ile wlezie!
Szybko, chodź, chodź.
O, świeczuszka z naszego mufikowego sklepu? Nie? Dobra, no to nie biorę jej w takim razie, ja szukam ciasta. Kwiatuszki. A wezmę jeszcze szybko tą doniczkę, będę miała. Ej, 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 już, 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 wychodzę, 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 wcale mnie tu nie było, au!
Gdzie jesteś? A!
Świnka!
Oni są niemili, Muffinka.
Cześć, świnko, ciebie też wygonili?
Tak, gdzie ty jesteś? Ej, gdzie ty jesteś?
Ale może ty jesteś strażnikiem?
Ciężkie pytanie. Nie, świnka nigdy by nie byłaby nie po mojej stronie.
Mufinka?
Gdzie ty jesteś?
One chcą mnie chyba zamknąć w jakiejś ty, tym celi.
A! A! O, Pusheen! Czekaj, czekaj, uciekam przed Pusheenem. E, później udawaj, że mnie tu nie było. Zemsta Pushina. O nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj.
Mufinka.
Nie, nawet mnie nie poczęstowali ciasto i kawką.
Mufinka, tutaj zobacz!
Co ty robisz tu?
Zamknęła mnie żaba!
Au! Au!
O nie!
Au!
Mufinka!
Kitek?
E,
E, ja chciałam ci pomóc i do ciebie dołączyć, tak, dlatego tu właśnie jestem.
e, miałaś mnie uratować!
Au, e, Kitek.
Ej, ej, rzucił, ej, wyleczyły nas.
O, ale ciasto to mi nie dały, a głodna jestem, tak troszeczkę.
Ciasto, ciasto, ciasto.
Głodna jestem, kawkę i ciasto nam nie dali.
Ała! Ała!
Ała, co to jest jakiś zielony pocałunek żaby?
Pusheen! Ej, Mufinka.
Ała, Kitek, jedzonko, daj mi jedzonko.
Ja, ała, no, ej!
Skąd ty masz ciasto? Ej, daj mi ciasto!
Ej, dajcie mleko! Dajcie mi mleko!
Kitek, daj mi ciasto!
A, no proszę, proszę.
O, dziękuję, dziękuję.
Dajcie mleczko, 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 mle...
Au.
O, ej, mleczko.
Ała, ej, może ja się w żabę zamieniam?
Napij się.
<gasps> O nie, ja się na sto procent w żabę zamieniam. Już piję. O, od razu mi lepiej.
O.
Dobra, to teraz sobie jeszcze podjem ciasta, póki jeszcze jest i mnie zbroisz. Kawka, ciasto, mleczko do... A, mleczko do ciasta, super. Ja się tu bawię dzisiaj fenomenalnie.
Zobacz, też jest. Ja nie.
<laughs>
Ja mam taki pomysł. Pusheen, żaba, skoczylibyście na chwilę do nas i przynieślibyście z mojej skrzynki trochę melonów, dobrze? E, ta, tak, my, my będziemy tu siedzieć, dobrze?
Coś Pusheen się nie przekonał do tego.
Mufinka.
No. Pusheen jest zajęty. Kitek, co ty robisz? Co ty robisz?
Cicho siedź.
Dobra, cicho siedzę.
Nie widzą mi.
Ojoj, ojoj, żaba!
<laughs> Ej, ej, bo my chcieliśmy...
Eee, chyba się nie nabrały. Team Arbuzik! Lawa! Lawa!
Co jest? Ej, no Pusheen!
Lawa! Lawa! Kitek, lawa! Ciasto ratuj, ciasto!
Szybko, szybko. Chodź, Mufinka, zostaw to ciasto.
Czekaj, no ciasto ratuj!
Wyskakuj stamtąd, no.
Gdzie?
Wyskakuj, tu chodź szybko.
O, tu, już, już, już.
Dawaj, skacz, skacz, skacz. Wejdź tu i skacz.
Okej.
O, ej, wypuściły nas, wypuściły nas.
Wow! Wow! Uciekaj, Kitek, uciekaj, ja już mam dosyć.
Uciekamy, uciekamy stąd.
Ja już nie chcę takiego odwiedzinia, nie chcę już więcej au, tu przyjść na kawkę i ciasto.
A, a, chodź tu.
Idź już stąd!
A, chodź tu.
Którędy ty poszedłeś, Kitek, psuj kaktusy, poczekaj.
No tutaj masz.
A! Pusheen! A! Nie, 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 ja tylko chcę, nie chcę do basenu. Dobra, popływamy sobie.
Dawaj szybko, Mufinka, uciekaj stąd, Pusheen.
Poczekaj, jestem w basenie, nie widzisz tego.
Au!
Poczekaj, Kitek, na mnie!
Ja tam już nigdy nie idę. Ja mam tego dosyć.
Żelazny mur! My będziemy mieć lepszą willę niż wy, zobaczycie.
E. Wszystko kaktusami ogrodzimy za karę.
Team Arbuzik.
No, o i wiem, i bociana kupimy.